24 maja 2012 roku w Hryniewiczach w województwie podlaskim miało miejsce niesamowite zdarzenie. Z figurki Matki Bożej popłynęły krwawe łzy. Ludzie z całego regionu zaczęli zjawiać się w niewielkiej drewnianej świetlicy, w której figura została umieszczona. Malutka, skromna budka stała się miejscem kultu i modlitwy. Figurka Matki Bożej znajdowała się na prowizorycznym ołtarzyku udekorowanym kwiatami. W środku baraku, na niewielkim stole, stały również obrazki Jana Pawła II i Jezusa Chrystusa. Ludzie zaczęli przychodzić tutaj, modlić się i prosić Matkę Bożą o łaski i cuda. Mimo że skromne warunki, w jakich znajdowała się figura Matki Bożej, nie przypominały żadnej świątyni, to właśnie tutaj miało miejsce niesamowite zjawisko. Ludzie wierzyli, że to cud, którego dokonała Matka Boża, która zdecydowała się objawić swoją obecność w skromnej wiejskiej świetlicy. W ciągu kilku dni od zdarzenia liczne media zaczęły relacjonować historię płaczącej figurki w Hryniewiczach. Wiele zwolenniczek tego wydarzenia uważało, że wszystkie uznane przez Kościół cuda miały miejsce właśnie w takich skromnych warunkach. Jedną z pierwszych osób, która zobaczyła ten cud, była pani Jadwiga, która mieszka w Hryniewiczach od 1966 roku. Skromna i cicha matka i babcia trzech wnucząt przyznaje, że Matka Boża zawsze zajmowała szczególne miejsce w jej sercu. Figurka Matki Bożej w Hryniewiczach była już od kilkudziesięciu lat. Ponoć ktoś przywiózł ją z Częstochowy, ale potem była przekazywana z domu do domu. W końcu znalazła swoje miejsce w miejscowej świetlicy, gdzie garstka kobiet spotykała się na różańcu. Pani Jadwiga, która jako pierwsza zauważyła krwawe łzy, połączyła to wydarzenie z jej wcześniejszymi żalami do Matki Bożej. Martwiło ją, że tak mało osób przychodziło na te modlitwy. Tylko po 4-5. Na modlitwie 23 maja wyznała swoje smutki i zmartwienia Matce Bożej, tak jakby rozmawiała z bliską osobą. Następnego dnia pojawiły się krwawe łzy. Tę prawdziwość cudu potwierdzili inni mieszkańcy, którzy również zobaczyli krwawe łzy na figurce. Wkrótce wieść o cudownym wydarzeniu rozeszła się, a do Hryniewicz przyjeżdżali ludzie, aby zobaczyć cudowną figurkę i pomodlić się.
Figurka Matki Bożej w Hryniewiczach stała się miejscem skupienia dla wielu osób, które szukały nadziei i pomocy w swoich życiowych trudnościach. Pani Jadwiga w dzień, kiedy miało się odbyć nabożeństwo, przyszła do świetlicy, by przygotować wszystko do modlitwy. Dopiero wtedy, gdy skończyła z przygotowaniami, zauważyła coś niepokojącego na figurce. Zerknęła bliżej i zobaczyła, że z oczu figurki płynęły krwawe łzy. Jak sama powiedziała: przyglądałam się uważnie. Te ślady były wyraźne. Byłam w szoku. Nie wiedziałam, co mam robić. Zdenerwowana krążyłam po świetlicy. Upadłam na kolana. Zaczęłam gorliwie się modlić. Wiedziałam, że zobaczyłam coś niezwykłego, nadzwyczajnego. Chciała, aby ktoś jeszcze zobaczył ten cud, ale zanim powiedziała cokolwiek innym, przyglądała się uważnie figurce, zastanawiając się, czy to nie jej wyobraźnia gra jej figle. W końcu przekonała się, że to, co widzi, jest rzeczywiste. Na wszelki wypadek nikomu o swoim odkryciu nie mówiła. Za to każdą kolejną osobę, która przychodziła do kaplicy, prosiła o przyjrzenie się figurce. I wszyscy widzieli to samo. Krwawe łzy. Pani Jadwiga była przekonana, że zobaczyła coś nadzwyczajnego i niemożliwego do wytłumaczenia. Wiadomość o cudzie w Hryniewiczach lotem błyskawicy rozniosła się po całej wsi. Ale nie wszyscy przyjęli to poważnie i serio. Zwłaszcza ci młodsi, nawet się trochę z tego cudu zaczęli podśmiewać. W Polsce to nie takie cuda się zdarzają. Nic dziwnego, że i figurki już krwawią. Drwił jeden z pracowników tutejszej firmy. Młode małżeństwo, które trochę z ciekawości przyszło przyjrzeć się figurce Matki Bożej, też po wyjściu nie wyglądało na przekonanych. Trudno w to uwierzyć. Ja jakoś nie mogę się do tego przekonać, mówił młody mąż, a jego żona tylko mu z lekkim uśmiechem przytakiwała. Na razie zresztą i Kościół do kwestii cudów w Hryniewiczach podchodził co najmniej ze spokojem. Owszem, proboszcz parafii świętego Stanisława w Białymstoku, pod którą Hryniewicze podlegają, był już na miejscu i z figurką zapoznał się osobiście, ale jak dotąd nic z tych oględzin nie wynikło. Starsi mieszkańcy Hryniewicz wiedzą jednak swoje. Na pewno w ich wsi zdarzyło się coś wyjątkowego. Wierzą w to głęboko.
Niektórzy uważali, że to znak z nieba, ostrzeżenie przed jakąś nadchodzącą tragedią. Inni uważali to za potwierdzenie swojej wiary. Ale dla pani Jadwigi i wielu innych mieszkańców Hryniewicz to był znak, że Matka Boża patrzy na nich i czuwa nad nimi, że zawsze będą mieli opiekę i wsparcie. Maryja zawsze była obecna w życiu ludzi, dbając o ich potrzeby i otaczając ich opieką. Jej miłość jest niezwykła, bezgraniczna i pełna ciepła. Ludzie modlą się przez jej wstawiennictwo do Boga w trudnych sytuacjach, w chorobie i w lęku. Jej miłość jest tak wielka, że nikt nie pozostaje bez jej opieki i wsparcia. Wszyscy możemy nauczyć się od Maryi miłości i troski o innych. Maryja pokazuje nam, jak kochać bezinteresownie i jak służyć innym. Jej opieka nad nami jest niezwykła, a jej miłość jest wieczna i bezwarunkowa. Dlatego warto ufać Maryi, kochać ją i modlić się do niej. Jej matczyne serce jest zawsze otwarte na potrzeby swoich dzieci. Maryja jest zawsze przy nas, dbając o nasze dobro i chroniąc nas przed złem. Wszyscy możemy znaleźć w niej oparcie i nadzieję, a jej miłość daje nam siłę do pokonywania trudności i dodawania siebie innym. Najświętsza Maryjo Panno, Królowo Polski, módl się za nami. Amen.